Dzień dobry. Naszym dzisiejszym gościem jest starosta płocki Sylwester Ziemkiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor, witam państwa bardzo serdecznie.
Panie starosto, lato to czas wakacji, urlopów, ale także intensywnych prac drogowych. E, jakie inwestycje trwają teraz na terenie powiatu płockiego?
No właśnie, pani redaktor, zazwyczaj okres wakacyjny, letni wiąże się z wypoczynkiem, z urlopami, natomiast w samorządach zazwyczaj to też jest tak, że to są te momenty najbardziej intensywnych prac, z tego względu, że wiele decyzji, postępowań takich administracyjnych dotyczących inwestycji zapada na początku roku, a potem przychodzi ten moment realizacji, wykonywania tych działań i oczywiście też tak jest w powiecie płockim. Jeżeli właśnie wspominamy inwestycje powiatowe, to na pewno są to przede wszystkim inwestycje drogowe, bo na to postawiliśmy takie decyzje tak naprawdę wspólnie z Radą Powiatu i zarządem podjęliśmy, że w głównej mierze będziemy nasze środki przeznaczać na inwestycje drogowe. Wiemy doskonale, że tych dróg mamy powiatowych ponad siedemset kilometrów. Są to drogi, które w ostatnich latach były systematycznie modernizowane, ale też jest ogrom potrzeb. I staramy się tak naprawdę w ostatnich miesiącach wdrażać taki duży program, który ja na roboczo nazywam i bardzo szumnie, ale z pewną świadomością, taką pewną rewolucją drogową, jeżeli chodzi o postrzeganie dróg powiatowych, bo udało nam się pozyskać około dwieście milionów złotych na same inwestycje drogowe i systematycznie staramy się kolejne działania drogowe w ramach tego pakietu wykonywać. Jeżeli ostatnie miesiące podsumujemy, to na pewno było to rondo w Białej, była to duża droga Radzanowo-Blichowo-Bulkowo. W ostatnim czasie też odebraliśmy drogę od ronda Wójcika, czyli Korzeń Szczawin Kościelny, łączącą dwa powiaty, powiat płocki, powiat gostyniński i wiele, wiele jeszcze innych, które zrealizowaliśmy, ale tylko mała cząstka wykonanych inwestycji w ramach tego pakietu dwustumilionowego, bo tak naprawdę te największe inwestycje są dopiero przed nami. I mamy ogromną inwestycję ponad siedemdziesięciomilionową dotyczącą rela- drogi relacji Goślice, Leszczyn, Zagroba, Mikołajewo, Opatowiec, gdzie już podpisaliśmy kilka miesięcy temu umowy z wykonawcą. W formule zaprojektuj i wybudują trwają prace projektowe, które doty- w odniesieniu do niektórych odcinków na pewno zakończą się w okresie wakacyjnym, co pozwoli na to, aby w najbliższych miesiącach rozpoczęły się tam prace fizyczne, czyli liczymy na to, że w tym roku pierwsze odcinki na tej drodze zostaną zmodernizowane. Mamy też drogę Gromice, Mąkolin, Łętowo, Rogowo wraz z przebudową dwóch mostów w Mąkolinie i Łętowie, to jest kilkanaście milionów złotych.
inwestycji, gdzie mamy obecnie postępowanie przetargowe. Jak wyłonimy wykonawcę, tam też te prace powinny się rozpocząć. Kolejne duże zadanie to przejście przez Orszymowo, też kilkunastomilionowa inwestycja na podobnym etapie, czyli na etapie postępowania przetargowego. Też za chwilę, czyli tak naprawdę pewnie po wakacjach albo na końcówce wakacji rozpoczną się prace na drodze Rogotwórsk-Bromierzyk, na drodze Blichowo-Łupki, na drodze w Czermnie, jest to teren gminy Gąbin. Równocześnie cały czas prowadzimy działania inwestycyjne w Łęgu, gdzie powstaje nowy chodnik, działania inwestycyjne na drodze Sikusz-Mochowo, to też duża inwestycja, którą myślę, że w najbliższych tygodniach odbierzemy, oddamy do użytkowania. Jak również droga Sędek-Staroźreby, kolejna bardzo ważna inwestycja, gdzie toczą się prace i one są już też bardzo mocno zaawansowane. To są tylko takie nieliczne przykłady tych wszystkich działań drogowych, bo tak jak wspomniałem, to jest dwieście milionów złotych tylko na inwestycje drogowe. Oczywiście cały czas staramy się pozyskiwać nowe środki. Między innymi mamy złożony wniosek na przebudowę ulicy Rogozińskiej, bądź też Imielnickiej, ale to w zależności gdzie, gdzie mieszkamy, bo jak mieszkamy w Rogozinie, to mówimy, że Imielnicka, jak mieszkamy w Gulczewie, to używamy tej roboczej, potocznej nazwy Rogozińska. Tu mamy złożony wniosek o dofinansowanie do pana marszałka, czekamy na rozstrzygnięcie, jak pojawią się te środki, to będziemy tę inwestycję realizować. Jak ta
No tak, to jest duża inwestycja, bo, bo to jest dość długi kawałek.
dość długi kawałek i to jest tak naprawdę inwestycja, takie absolutne minimum, to można powiedzieć, że to osiem milionów złotych wykonanie tego zadania, ale w takim absolutnym minimum dotyczącym modernizacji starej nawierzchni i położeniem utwardzonych poboczy. Czyli tu mamy taką aplikację o środki zewnętrzne, jak również pojawił się program w ramach środków unijnych Fundusze Europejskie dla Mazowsza dotyczący ścieżek rowerowych, a to, jak pani redaktor na pewno wie i nasi słuchacze, jest to temat dla nas bardzo ważny, który chcemy realizować, wdrażać w tej kadencji. W ostatniej, ostatnich miesiącach podjęliśmy, Rada Powiatu podjęła uchwałę o utworzeniu tego programu budowy ścieżek rowerowych w powiecie i teraz systematycznie będziemy realizować te ścieżki, dlatego oceniamy ten program i myślę, że złożymy tu wniosek o wsparcie unijne na budowę ścieżek rowerowych na terenie powiatu. To też jest bardzo ważny aspekt. I jeszcze jeżeli mówimy o inwestycjach drogowych w powiecie płockim, to nie można nie wspomnieć o naszej współpracy z Orlenem, bo myślę, że tu odnieśliśmy jako samorząd powiatowy duży sukces, bo ostatnie lata tak naprawdę poświęciliśmy wspólnie z przewodniczącym Rady Lechem Dąbrowskim na to, aby negocjować z Orlenem pozyskanie środków na modernizację, przebudowę, remont dróg, które znajdują się wokół tego największego naszego zakładu w regionie. Udało się to dograć. Zarówno poprzedni zarząd zaakceptował udzielenie dotacji dla powiatu, jak i też już mamy akceptację nowego zarządu.
Sprawa prawdopodobnie rozstrzygnie się w miesiącu sierpniu, gdzie formalnie podpiszemy umowę na przekazanie środków, a podkreślę, będzie to około siedemdziesięciu milionów złotych kolejnych na inwestycje drogowe w powiecie płockim, inwestycje dotyczące dróg niszczonych czy eksploatowanych przez sprzęt, który dociera do firmy Orlen. Także to też jest ważna sprawa. W ostatnim czasie na nasze konto wpłynęły też środki w ramach porozumienia, jakie podpisaliśmy z firmą Hyundai, czyli to też jest wykonawca tych prac, jakie dzieją się na Olejfinach w Orlenie. Tam blisko milion złotych został przelany na konto powiatu płockiego. Organizujemy procedury i w najbliższym czasie za te środki kupimy sprzęt, który będzie służył bieżącemu utrzymaniu dróg powiatowych, bo doskonale wiemy, że te bieżące prace na drogach powiatowych, remonty, naprawy, koszenie, wycinanie poboczy, rowów, to też jest bardzo ważna sprawa i taka newralgiczna, dlatego tu ten sprzęt posłuży temu, aby jeszcze skuteczniej nasze załogi na tych naszych powiatowych trzech bazach drogowych mogły działać w najbliższym czasie.
Do napraw. Porozmawialiśmy już o takich ważnych, najważniejszych inwestycjach, jest ich jak widać bardzo dużo.
Tak.
Ale teraz mamy lato, sezon urlopowo-wakacyjny. Eee, a powiat płocki to jest takie miejsce, które jest bardzo atrakcyjne nie turystycznie, ale przez wielu niedoceniane, także przez mieszkańców Płocka czy, czy mieszkańców ogólnie powiatu. Jakby miał Pan polecić komuś odwiedzenie jakiego, jakichś miejsc ciekawych na terenie powiatu, to co to by było?
Pani redaktor, ja absolutnie się zgadzam z tym, co Pani powiedziała i dla mnie, to, to jest moja oczywiście subiektywna ocena, jako mieszkańca powiatu płockiego, powiat płocki to jest najpiękniejsze miejsce na ziemi. Jeżeli chodzi o atrakcyjność i te walory turystyczne, naprawdę niesamowite i niedoceniane, bo ja myślę, że nawet wielu naszych mieszkańców nie wie, że jest, są takie ciekawe miejsca i bardzo atrakcyjne, które warto odwiedzić na naszej ziemi płockiej. Ja tylko muszę dodać to, że w ostatnim czasie też prowadziliśmy takie rozmowy i myślę, że będziemy to kontynuować z organizacjami pozarządowymi. Mam to na myśli lokalne grupy działania, aby zbudować takie partnerstwo, które w pewien sposób przywróci turystyczne, turystyczną atrakcyjność, no może nie, to złe słowo, ale przywróci tury, turyst, turystyczną ofertę Wisły, bo Wisła to jest królowa polskich rzek, to jest taka wizytówka powiatu płockiego, oczywiście niebezpieczna często, ale też no, miejsce, wokół której można stworzyć pewną ofertę turystyczną.
No kiedyś były fajne statki, które pływały, można było skorzystać, a, a teraz jakby to trochę...
Dokładnie, dokładnie. I myślę, że warto zbudować taką spójną ofertę dotyczącą Wisły w powiecie płockim. Nawet takich wycieczek, żeglugi wiślanej pod kątem turystycznym, tej oferty wokół takiej gastronomicznej i myślę, że warto nad tym pracować, tylko zbudując taką szeroką sieć porozumienia i współpracy i to jest bardzo...
No tak pewnie te ścieżki rowerowe też pomogą, które mają iść w, wałami nad Wisłą.
Tak, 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 tak. Dokładnie. I myślę, że to będzie jeden z ważnych elementów, który ożywi to, tą turystykę wokół Wisły i to jest bardzo ważna rzecz, o której Pani wspomniała, czyli inwestycje unijne, które za chwilę mają się pojawić, dotyczące budowy ścieżek rowerowych wzdłuż rzeki Wisły w powiecie płockim, gdzie one też zaistnieją, gdzie będą przechodziły. Natomiast właśnie nawiązując do Wisły i do Pani pytania, to ja przede wszystkim bym zachęcił naszych słuchaczy do tego, aby wybrać się do Wyszogrodu i skorzystać z tramwaju wodnego, bo tam od wielu lat funkcjonuje tramwaj wodny. Można wziąć udział właśnie w takiej wycieczce dotyczącej Wisły. Do tego można zobaczyć, jakie przepiękne są walory właśnie Wisły na tym odcinku i myślę, że jest to jedna z ciekawszych ofert czy takich miejscówek, jeżeli chodzi o wyprawę, taką chwilową wyprawę rodzinną gdzieś na terenie powiatu płockiego. Ale tych miejsc urokliwych jest dużo więcej, bo oczywiście mamy przepiękne jeziora, jeżeli chodzi o powiat płocki, na terenie gminy Duninów, na terenie gminy Łąck, gdzie no, no między innymi jezioro Zdworskie, które jest największe i tam są takie wspaniałe miejscówki jak Koszelówka czy Zdwórz. I zachęcam do tego, żeby właśnie odwiedzić te miejsca, wypocząć i zrelaksować się w tym wakacyjnym czasie. Oczywiście mamy Brudzeński Park Krajobrazowy, który jest idealny na długie spacery, a do tego spływy kajakowe to jest to, co charakteryzuje teren gminy Brudzeń i, i te miejsca, gdzie warto odwiedzić. Też warto odwiedzić miejsca, które nawiązują do naszego dziedzictwa kulturowego, a mam tu na, miejsc, na myśli zarówno Muzeum Rzeki Wisły w Wyszogrodzie, jak również Muzeum Osadnictwa Olenderskiego Nadwiślańskiego w Wiączeminie, które też jest przepięknym miejscem i na pewno warto tam być. Też taka przyszłość to w mojej ocenie budowa spójnej oferty turystycznej całego subregionu, nawiązującej do tego, co mamy w Płocku, jak i też w powiecie płockim, bo to można połączyć. Przyjeżdżając na weekend do Płocka, zwiedzając Płock, warto też wyskoczyć na teren powiatu płockiego i odwiedzić te właśnie wyjątkowe miejscówki, o których wspomniałem, ale też jest ich wiele, wiele więcej, dlatego warto, warto śledzić też media społecznościowe. Na przykład taką inicjatywę, jaką mamy w powiecie płockim i tu zachęcam do odwiedzenia naszej strony Starostwa Powiatowego w Płocku, wejścia w zakładkę Wyjątkowi mieszkańcy, wyjątkowe miejsca, gdzie właśnie można zobaczyć ten jedne z najciekawszych miejscówek, jakie mamy w powiecie płockim, które warto również turystycznie odwiedzić.
No, mamy tutaj pod nosem takie nasze małe Mazury, nie musimy jeździć i warto też z tego korzystać. Tu w tym okresie wakacyjnym, tylko oczywiście bezpiecznie i ostrożnie.
Dokładnie, dokładnie tak. Zdecydowanie tak.
E, lato to też wydarzenia plenerowe, bardzo dużo dzieje się na terenie powiatu. Co w najbliższym czasie?
Pani redaktor, no, z każdym rokiem dzieje się coraz więcej na terenie powiatu płockiego i ja to mam taką opinię, że tak naprawdę po tym trudnym czasie pandemii nasze społeczeństwo jeszcze bardziej widzi taką potrzebę integracji, spotykania się, budowania tych relacji i więzi międzyludzkich.
Tak, to tak w wybuchu można powiedzieć.
Wybuchło, wybuchło niesamowicie. Zresztą no, najlepszym przykładem jest, są koła gospodyń wiejskich, których przed pandemią było pewno kilkanaście na terenie powiatu płockiego. Dzisiaj mamy około dziewięćdziesiąt K G W i z każdym tygodniem powstają nowe. I to pokazuje, jak wspaniali są nasi mieszkańcy, jak są aktywni i jak chcą się spotykać i budować pozytywne relacje. I między innymi jednym z przejawów właśnie takiej działalności są te imprezy i wydarzenia, które w wielu miejscach są inicjowane przez samych mieszkańców, bo to czy stowarzyszenie, czy koło gospodyń, czy Ochotnicza Straż Pożarna często realizują te różnego rodzaju pikniki, wydarzenia, przedsięwzięcia, festyny, które służą integracji i spotykaniu się. Za nami bardzo ciekawe przedsięwzięcia, takie jak na przykład Festiwal Ginących Zawodów w Brudzeniu, czyli wydarzenie, które też nawiązuje do naszej przeszłości, do tych zawodów, które są już dzisiaj niszowe, a tak naprawdę stanowią ważny element naszej historii. I ten festiwal co roku gromadzi wielu sympatyków, wielu pasjonatów i tak też było w tym roku i uważam, że to był ogromny sukces. Za nami też regaty żeglarskie w Duninowie, czyli też wydarzenie, które od wielu lat jest takim bardzo ważnym punktem na mapie tych przedsięwzięć na terenie powiatu płockiego, ale przed nami kolejne przedsięwzięcia. Na, dla, dla przykładu podam tylko kolejną edycję Wesela w Rogozinie, realizowanego przez Koło Gospodyń Wiejskich Młode Rogozino, czyli tu stricte organizacja pozarządowa jest inicjatorem tego wydarzenia, podkreślającego te nasze polskie tradycje weselne, można tak mówić w skrócie. I poprzednie edycje też wiązały się i spotkały się z ogromnym zainteresowaniem mieszkańców, bo to mieszkańcy i z Płocka, i z powiatu przybyli, przybyli na to przedsięwzięcie. Myślę, że tak będzie też w tym roku.
Tak, to był, to był hit poprzednich lat.
To był hit, to był hit poprzednich lat i myślę, że w tym roku będzie podobnie.
Te, te pierwsze dwie edycje to naprawdę było coś, coś wyjątkowego.
Ale też chciałem, a nawet przede wszystkim chciałem zaprosić wszystkich mieszkańców ziemi płockiej na dla nas najważniejsze wydarzenie, bo piętnastego września organizujemy kolejną edycję Dożynek Powiatowych po to, aby podkreślić ciężką pracę rolnika, po to, aby podziękować rolnikom za coroczny trud, ale tak naprawdę po to też, żeby podziękować wszystkim mieszkańcom, bo te dożynki to jest okazja do spotkania, właśnie do budowania naszych więzi na poziomie powiatowym, więzi międzyludzkich, a dla nas samorządowców jest to okazja do tego, aby po prostu powiedzieć dziękuję wszystkim mieszkańcom za to, że społecznie i gospodarczo budują nasz powiat. I właśnie w tym roku już taką decyzję podjęliśmy. Dożynki odbędą się piętnastego września w przepięknej, malowniczej, turystycznej perełce powiatu płockiego, czyli w gminie Łąck, gdzie wspólnie właśnie z samorządem gminnym, gdzie wspólnie ze stanem ogierów w Łącku będziemy tą wielką imprezę, to święto wszystkich mieszkańców powiatu płockiego organizować. Dlatego już dzisiaj serdecznie zapraszam do tego, aby w swoim kalendarzu zaznaczyć sobie, podkreślić, dostawić wykrzyknik przy dacie piętnastego września i zapraszamy wtedy do Łącka na tą wspólną imprezę.
Dziękuję serdecznie. Naszym gościem był starosta płocki Sylwester Ziemkiewicz.
Dziękuję bardzo.